Dzień dobry, nazywam się Albert Bandura. Szedłem sobie tutaj parkiem, a niestety jestem zaczepiony przez bandę studentek, które chciały miliony autografów ode mnie. A co prawda jestem bardzo skromny, ale waga mojej teorii była <laughs> zbyt duża, żeby być skromny. I generalnie o czym chciałbym powiedzieć, to o tym, co mnie skłoniło do tego, żeby zrobić taką teorię. Lecz niestety nie możemy tego usłyszeć, ponieważ leci tutaj samolot. Ale usłyszymy za sekundkę. I teraz powiem o mojej teorii. Kiedyś bawiąc się z moimi dziećmi, które w dziwny sposób naśladowały moje zachowania, bardzo dużo mówiły w podobny sposób do mnie, używały podobnych struktur. Naszła mnie taka myśl, że w sumie być może to nie zachowania celowe kształtują nasze zachowania, ale to obserwacja, bierna obserwacja zachowań dorosłych osobników może powodować takie efekty, że dziecko zachowuje się w taki sposób, w jaki chcielibyśmy, żeby się zachowywało. Dlatego przeprowadziłem serię interesujących eksperymentów, które miały udowodnić to, że nauka przez obserwację jest możliwa i co więcej, odnosi znaczny i widoczny skutek.
In our experiment, preschool children observed an adult model beat up an inflated bobo doll in novel ways. She pummeled it with a mallet, flung it in the air, kicked it repeatedly, and threw it down and beat it. And these novel acts were embellished with hostile remarks. The children were then left in the playroom that had a variety of toys. Now, the children who had observed the aggressive modeling adopted much of it. They even invented new ways for attacking the doll. Children who had not observed the adult model were less aggressive and never hit the bobo doll in the novel ways that were modeled. The children who had been exposed to the aggressive modeling showed an increased attraction to guns, even though the adult model never used them. At the time we did this research, it was widely believed that seeing others venting aggression would drain away the viewer's aggressive drive. As you can see, exposure to modeled aggression is hardly cathartic.
No jedziemy, jesteśmy właśnie w Instytucie Psychologii, w którym przeprowadzam moje wybitne eksperymenty. Te wybitne eksperymenty, których wyniki nawet mnie zadziwiły, sprawiły, że <clears throat> chcę wam o nich opowiedzieć. No i moje doświadczenie było w sumie bardzo proste. Postawiłem w laboratorium lalkę i kazałem ją okładać. Za szybą stały dzieci, które obserwowały, jak dorosły okłada lalkę różnymi przedmiotami. I po tym, jak obserwowały przez dłuższy czas, jak lalka jest okładana, starały się naśladować zachowania dorosłego. Problem pojawił się w tym, że te metody upokarzania lalki były coraz bardziej wyszukane. Dzieci używały różnych przedmiotów, byleby tylko zadać jak najwyższy ból. A wynik tego eksperymentu wcale nie udowadnia, że jesteśmy z natury źli i naśladujemy tylko i wyłącznie złe zachowania. Po prostu wykazaliśmy naśladowanie złego zachowania. Nie polecam poszerzanie tego wybitne, zbyt duże rozszerzanie wyników tego eksperymentu na wielu ludzi. Także tyle miałem do powiedzenia na temat samego paradygmatu. W krótkiej przerwie wróciliśmy z zimnego laboratoryjnego otoczenia na łono przyrody, aby podsumować wszystko, o czym mówiliśmy wcześniej. A jak widzieliście w moim eksperymencie, wykazałem, że dzieci, a nie tylko dzieci, obserwują nasze zachowania, mogą je naśladować bez specjalnej refleksji. A możemy sobie zadać pytanie, czy na przykład nasze zachowanie nie tworzą przyszłych przestępców, przyszłych geniuszy albo innych ludzi, którzy coś wnoszą do naszej cywilizacji. Wszystkie te proste akty codziennej uprzejmości, proste akty zła, jak kradzież batonika, mogą mieć potężne reperkusje dla całego życia społecznego. Wyszedłem na to drzewo, żeby pokazać, że gdy my wychodzimy na drzewo, dzieci też mogą wychodzić na drzewo. Gdy my bijemy kogoś, nasze dzieci mogą też kogoś bić. Ale co jest pozytywnego w mojej teorii, to nie tylko to, że wykazuje ona, że potrafimy naśladować negatywne zachowania, ale też zachowania, które są prospołeczne, mają pozytywne skutki dla wszystkiego, dla całego naszego życia społecznego.
I takie małe akty dobroci, jak pomoc drugiej osobie na przejściu dla pieszych, na przykład starszej pani, czy świętowanie w kulturalny sposób jakichś obywatelskich uroczystości, może stworzyć nasz świat lepszym. I niekoniecznie musimy robić to celowo, ale po prostu zachowujmy się tak, w jaki sposób my byśmy chcieli, żeby zachowywali się inni. Nie musimy im nawet tego mówić, a sami będą się tak zachowywać. I wydaje mi się, że to jest najważniejszy wniosek z mojej teorii. Oczywiście w moim eksperymencie pokazaliśmy głównie tą złą stronę, czyli naśladowanie agresji, ale warunkowanie również innych prospołecznych zachowań może być równie proste i równie skuteczne. Niemniej jednak należy pamiętać, że moja teoria nie wyjaśnia wszystkich zaszłości, które funkcjonują w świecie behawioryzmu, wychowania, psychologii edukacji. Są jedynie bardzo skromnym wycinkiem dużo głębszego uniwersum, które jeszcze czeka na zgłębienie, bo pamiętajmy, że czasami nasze aktywne działanie może powodować dogłębne zmiany w psychice zarówno dzieci, jak i dorosłych. I powinniśmy zawsze pamiętać o tym, że dzieci nas obserwują i uczą się przez naśladowanie.
Świetnie.
No.